Za zero remik? Powiem, że tak dzisiaj cały dzień.
Ej, Pago.
No.
Gdzie jesteś?
No za tobą. Biegnę w kazie.
No to nie, tam, na E są typy, uważaj. Na E są typy.
Na gdzie?
Na E.
O, widzę, biegnie tu jeden typ.
Do nas? O, dobra. Ja to ugrywam jeszcze, spokojnie. Dziwiłeś się, nie? Pomyśli. <laughs> Łe.
Kurwa, baton mnie wypchał, żółty jakiś.
Co? No zajechał mi ten jebany kurwiarz drogę, to jak miałem nie wyjechać za bandę? Mnie też żółty chyba. To ty saju
To ty byłeś kurwa żółty.
Nie.
No ty jesteś żółty, czwarte pole, żółty kas.
Nie, ktoś mi w chuja też przygrał, że przez niego wyleciałem z toru.
Żółty, żółty pongowski.
<laughs> Żółty?
Ale w chuja wali.
Oj, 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 ale mnie wyruchał bez mydła. Ale mi się podobało. Jędrek, jak wjechał we mnie.
Fajerem.
Ale jak wjechał we mnie, nie można tak streamera. Myślałem, że nie, tak się nie robi. Taki agresji na streamera.
Ghostują, no przecież.
<laughs> Siema Kienek.
To już widać, że ghostują.
Siema Dixon, dzięki, dzięki wielkie. Siema Bartek.
Co zrobisz?
Dobrze wszystko. Wkrótce 2-4 robimy.
To rundę wiedzą, gdzie ja stoję.
Jak zgasi światło jest jasno, tak, że to też nic nie zmienia.
No do monitora się go,
Kołdrę sobie załóż na łeb, albo coś.
O, nie, okulary przeciwsłoneczne.
No. Sunglasses, mate. No jest Jimix, czekałem. Dobra, idę zgasić światło.
A Dzięcioł gdzie kurwa poszedł?
Nie wiem, ale ja idę jeszcze po coś do jedzenia, żeby się nie... na głodnego nie ten.
No, przyjdzie i powie, że musiał się wysrać.
<laughs> On teraz będzie cały czas, jak mu wybaczyliśmy wtedy, to on teraz cały czas będzie tego argumentu używał, nie? A gdzie ty, dzięcioł w ogródku, byłeś pod choinką się w ten? No tak, bo toaleta zajęta. Dobra, za dwóch.
Amerykę.
Bieg ci ktoś!
Oj, oj. Ej, Pagowski.
To mi zabrał fraga.
Ej, Pago, gdzie ten gość? Gdzie ten gość co biegł? Ej, powiedzcie gdzie ten.
Biega za budynkami.
No dobra, i tu go zabił.
Jeszcze jeden się strzela, ja idę go z pięści zabić.
Nigdzie nie idziesz.
Nożem mnie zabiła! O tak kurwa!
O nie, no w plecy mnie zabił. Chuj, wreszcie.
Niemożliwe, nożem jednym hitem prawie mnie zabił?
Ja już byłem za tobą, nie mogłem strzelać, bo stałeś.
Ej!
Ja nie mogę się... Ja nie...
Giveaway.
Ja tą samą, ty masz Roccat Kone Plus?
Się wydaje, że tak, że... Nie, XTD Optical. Nie, to Kone, no Cone.
No to one gubią sygnał, nie?
Cone XTD Optical, no to jest tak.
Przy szybkim obrocie ona gubi sygnał. Wiem, posiadam.
Ciężka jest, nie mam tyle siły, żeby się szybko obrócić na niej.
Mateo, co jak co, ale ręce to ty masz sprawne, tyle lat.
No ale to nie tak, nie tak... Długie, ale nie ciężkie, no.
Nie, masz, Knut był przecież trenowany, to co ty. Tyle lat.
Ty, a tam w tym Częstochowie, w Częstochowie obok... Nie ma, nie ma, Aikero. 2-4 w piątek od 14 bodajże. Fajne nagrody, ono może wam pokażę. Zaraz zdjęcie tam, które będzie wrzucone na Face'a. Wyjechali chyba.
Jeden jest przed bramą.
No nie! 7 HP ma dzięcioł, zabijcie psa! Nie, jak ty zginął? Pies jeden pies, ham jeden ham. Dobra, kończymy ich.
Jak tak się zaraz kurwi?
Ja po komplet punktów jadę w tym <laughs> kurwa sezonie. Komplet punktów za zero.
Ojej, no nie idzie mi ten wyścig.
Chris Harris O kurwa.
Ale ja tu mam już... O!
On wyjedzie. O kurwa, jak jest baton.
Ale poszedł.
Mama.
O kurwa.
Moja taktyka okazała się w 100%
Dobrze, że były tamte chyba z sianem, bo by nie było co zbierać. Nie, nie wiem czemu tak się stało teraz akurat. Powinienem wygrać.
Maybe you should take it slow.